Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Dobra.
Strzelam, nie ginie.
Przepraszam. Witamy drużynę BCT.
Oje, oje, oje.
Mhm.
Lecimy po brawa case'a.
Jak fajnie rannie się użył.
O. Pięknie. Ja idę B.
Ja też.
Zapomniałem powiedzieć.
Ja idę. Też zapomniałem powiedzieć.
Jest B, jest B. O, jest.
Dawaj, mida.
Bardzo ładnie.
Ma.
Ja powiem tak, Hassam.
Jeszcze.
Bardzo ładnie.
Zrobiłem to lewo.
Kurwa mać, z dwóch stron.
Spierdalaj.
Prawa jest strona.
Na sajcie dwa.
8 pocisków. A.
9 dostał. Nie umiem z tego strzelać.
O chuj. Z czego?
K.
Czego?
Z broni.
Co, też chcesz piwa?
Z beret.
Piwo, moje paliwo.
Gramy, nie gramy?
Weź wrzuć kota, bo ona ci wyleje te piwo. Gramy chyba.
Gramy.
Trącnie łbem i będzie po ptakach.
Rush me ten.
O.
Ale oni mają tego mechanika z Team Fortressa.
Słyszę A, słyszę A.
Dobra, idę.
Tak jest.
Idę nazad, Hassam zostań. Jest sraka. Chodź, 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 bo jest sraka.
Kurde, jeden ma minus 76.
Side.
Kurwa, minus 70.
81. Minus 81. W mainie.
O kurwa.
Nie jest low.
Ja pierdolę.
A.
Sorry, nie zdążyłem.
Kurwa, minus 70 jeszcze jeden.
Myślałem, że to kobieta.
Dobra.
Ty no gościu czekał, nie? Z tyłu. Eko?
No!
Chyba.
To jak w końcu?
Dobra, jeszcze zagramy raz i jeśli nie wyjdzie, to eko.
Ale to oni i tak tylko pistolety mogą mieć. Chyba że bez kewa gracie.
Ja ten. Pompita.
Justyna, masz kevlar?
Tak.
Okej.
Ja też.
A, okej.
Smoka.
Dwóch.
Dobra.
Drzwi były.
Jeden z lewej.
Ja patrzę na drzwi właśnie.
A sam zerkniesz mida?
Drzwi jest low, minus 70.
Muszę spierdalać.
Okej. Jest na żółtym.
Jeden low.
Ja pierdolę. O kurwa.
Na żółtym.
U góry Hassam skoczył.
U góry, Hassam, u góry.
Nie.
Kurwa, jest siatka.
Niżej.
Dobra, eko.
Ja pierdolę, trzech ujebałem na tej jebanej siatce.
Eko.
Kurwa.
A Papa Roacha ubiłeś? Ja, bo był low. Z pistoletu go.
Parausze za 30, że mu jebał.
No bo ja go za 77. Dobra, gramy.
Rush mid?
No jak teraz gramy już.
A, no dobra, to gramy.
Proszę mi.
Może lepiej nie.
Czekaj, flesze rzucę.
Chodź, ktoś.
No to kurwa nie wiem, czy nie możecie zdecydować teraz się, czy nie?
No nie, no jak, z fullem i... No właśnie.
Kurwa, nie wchodzi mi. Jest jeden nam idzie.
W mainie.
Mid. Mid AWP.
To jest mid, mid, mid!
Short. Mówiłem.
Jeden w jednym dostał.
Jeszcze jeden AWP jest.
Dwóch mid.
Ja pierdolę.
Paka B.
B.
88.
No jest na jeden.
12 HP na B ma.
Ja idę od maina.
Na wencie chyba.
Kurwa, nie wiem, a no.
Na wencie chyba. No, był went. To będzie went Justyna.
Ile masz?
Nie tylko węd.
O! Pistolet! Dawaj.
Pistolet!
Aj! Kurwa, ale swarcił. Ale to było dobre, ty.
No, ładnie ci
O, zobacz.
No, nice.
poszło.
Mhm.
Normalnie.
Rich Blue, zacznij grać.
O, panie...
No tak,
Ja jestem rozkojarzony, nie? Ja mam pieniądze w oczach teraz, ja nic nie widzę.
<laughs>
<laughs>
Chuj tam z grą, on już nagrał się swoje, nie?
Panie Breakout, kurwa, bo my przejebiemy tę giereczkę.
To nie breakout, to brawo.
A, brawo, przepraszam.
Gdzie breakout?
Sorry, nie dorzuciłem.
Jest jeden na buście.
Dobra, Hassam, ja cofam ładować?
Słyszałem maina.
Przepraszam.
Jesteś main.
Już było na przewentach.
Tak mam po piwie.
Awka na buście.
Jest main.
Zdech. Ale mnie jebnął. I to scout był.
O kurde.
Jajo?
84.
Kurwa!
O!
Main jest low. Nice. Nice, Eryk.
Jebany typ czekał na twoje na B.
O, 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 o! Ostatnim pociskiem.
Pakę macie.
Jeden był na B. Tak, to jest sam. Ten był na B.
Mid.
Pewnie od kara przyjdzie. Ta. Jest kar.
Kurwa, ale jebany. 26 mniej.
Kurwa.
Nice! 2 HP.
Si, kurwa, knagę.
Weź kałacha. Dziękuję.
To się nazywa Prefire, moi drodzy.
Kamil, ile ta kosa kosztuje? Ze 150?
Moja?
No, taka normalna.
Taka zwykła, najzwyklejsza to myślę, że koło 300.
Przebipka.
Pół brawo kosztuje.
A twoja ile?
Moja 800 albo i więcej. No zależy, bo to się waha, wiesz?
Czemu ty tego nie sprzedałeś?
A czemu miałem sprzedać? Mi się podoba. Jest, kurwa. Jest sraka B.
Kurwa, 21 mniej nam idzie.
B, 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 B. Ej, chodźcie B, bo sraka pod B.
Mhm.
Hassam, ja mam ten...
O kurwa.
Połowę.
Coś a.
Też paka pod B była.
Main nie był.
Kurwa.
56.
Robi rotate'a.
No chyba
Raczej ta. Ja tylko zmiękczę.
drzwi otwieram. Aha, skanują smoka. Tu jest MK na midzie, jak chcesz.
Mhm.
Co próbujemy?
Okej.
Awka gdzieś.
Wait. A i jeszcze B. Idzie. Stajta idzie. Uważaj, kart. Kart.
Kurwa. Powiem tak. Przez te kurwa barierki nie widziałem, jak mu łeb przeskakiwał, nie? Ale pobijałem.
Leć.
PSN? PSN?
Kurwa.
A.
Czy to nie wiem, co na niej grać, nie?
Ja też nie mam pojęcia.
Mogę kupić famasy.
Mogę się zmienić?
Mm. Dobra, idź.
No to chuj. Wiesz, masz Negewa? Zajebiście. No weźcie, kurwa, jedna runda, bo grzech będzie to wstawić.
Trochę przyniosłam.
Nie.
A pierdolę, znowu.
Nie wiem, czy piknięcia nie słyszałam przypadkiem.
Kurwa. Dwóch mid, jeden ma 2 HP.
Tak, też słyszałam piknięcie.
Coś u mnie.
Wenty.
Bardzo ładnie.
Jeden był main.
Jeszcze jeden.
Kurwa. Jeszcze jeden ma 8 życia. Będzie.
Hassam, jak strzelasz z Negewa, to celuj w jaja.
No właśnie, to miało się.
Bardzo ładnie. Wydaje mi się, że chyba od kara przyjdzie.
Dawaj.
A wydaje mi się. A, nie przyjdzie.
Taki chuj.
Ona działa na mnie jak...
On może mieć AWP, nie?
Mhm. Nie masz defa.
Zajebał mnie kałachem.
Widzę defę.
Mhm.
Widziałeś.
Aj, żebyś miał flesza. Albo trochę dali tego smoka rzucił.
Ja.
Nogi ci było widać.
22 dostał, nie?
Nogi ci było widać.
Ona działa na mnie jak...
Dobra. Mogę kupić jedną MK. Nie wiem, kto dostał.
Ja gram to samo, wiesz?
Kurwa, co ja odjebałem?
Masz MK.
Ja mam.
Nie blokuj, nie blokuj, nie blokuj. Bo chcę piknąć. Mam fajną broń. Jak dostanę pizdę z kałacha w biegu, to GG.
Nie widzę.
Jest jeszcze jeden.
To czekaj. To kitraj się, zmiana, zmiana bociana.
Dobra, jest jeszcze jeden. Dobra, cofaj, cofaj, cofaj.
O! Jeden nam idzie. K, A, K.
Idę na mida. Wentyl.
Minus 25 mniej.
Dobra.
To ty tu pierwszarek nam idzie?
Nie wiem.
A.
Ja pierdolę.
Nice.
Dobra, czyli się opłaciło.
Dobra, mamy dwie rundy.
No ja nie zdążyłam mu tej broni zajebać.
Jej! Dobra, to...
Ale to już ostatnia.
Ostatnia Justyna. <laughs>
<laughs>
Kurwa.
Jaka łasa na hajs, nie?
Dobra, to jak robimy?
Droższa broń.
Kurwa. Jak żeby inaczej.
Jak?
Chodźmy midem. Midem na...
Oj.
Będzie dobrze.
Dobra, to ja chyba idę niebieskimi.
Ale zapalić to pamiętam. Nawet tak nie patrz.
A co ty jarasz?
Kota mam na kolanach i się patrzy na wapa.
Szyszki.
Jest mid. O.
Jak?
Okej. Czekaj, czekaj.
Taktyczny reporcik.
Nie żeby coś, ale chcieliście iść mida, nie? To macie, kurwa.
Nie zdążyliśmy wyjść.
46.
Wiem, że patrzę albo żółty, albo gdzieś.
Wiesz, że ci broń wystaje?
Money.
Cicho.
Kurwa. Ale nie ma ace'a.
Jeszcze plecy.
Ale nie ma ace'a. 80, no nie.
Zabił go.
O, pięknie. Pomarańczowy.
A to dwa reporty dostanie. Teraz za griefing dostaje.
No i pięknie. Najlepiej to za wszystko ich reportować, ale mamy szansę grać. Ugramy? Chyba ja.
Kałach?
No kurwa.
Dacie boosta?
Albo zagramy teraz all in, albo kurwa pizda w chuj.
Pewnie.
Pizda w rurkach.
No. Czekaj, flesznego na mida. Dawaj.
A, widzisz? Wolą mnie zdeptać. Taki chuj.
Jak tam wolisz?
Wzięli chyba pakę, wiecie?
Zajebiście. Czekam aż będą.
Kurwa.
Ej, plecy robi.
Kurwa, ale żeś go wpuścił, nie?
Jeszcze jeden.
Słuchajcie, jeszcze jedną Justyna. Użyj
Bardzo ładnie.
Mhm.
pakę masz.
Chodź.
Minus 11.
<clears throat> Na siatce czy gdzie?
Widzisz?
A jeszcze pytało.
Przy karze i z prawej.
A co pani robi?
Prawej to znaczy gdzie?
Siatka.
Siatka. I kar.
Nie, jest mid. Od mida idzie.
A to przeszedł.
Magię. Nie, ma tego, SSG.
Spierdalaj, kurwa, ja sobie bombę położę. Dobra, już wiem wszystko.
Uuu!
Sik nagę, śmieciu.
Ładnie.
Co to było?
Tapik. Ach.
Co to było?
Proszę cię bardzo, Erik.
Masz, Hassam.
O.
Bo dobrze ci idzie z paką, wiesz?
A to nie, to oddaj to. Oddaj to, kurwa.
No to ja wezmę.
Nie!
Co za dźwięk był?
Nie, bo Hassam mnie chciał wyruchać na hajs.
Chodźmy B.
<laughs> Ej, podnieś mnie ktoś.
Długo nas tam nie było.
Podniesie mnie ktoś.
Idę do ciebie.
Ła! Dziękuję. No kurwa, nikogo nie ma.
Kurwa, proszę plecy, plecy!
Właśnie.
Halo.
O, dwóch. Z Blue Doorsa.
Widziałem, uciekł.
Chyba z prawej?
CT, jeden był, jeden chyba za boksem.
Tam był.
Ja.
Kurwa. I się ustawił w linii jeszcze dwóch na ciebie napierdala.
Went.
O.
O, jeszcze.
Skrócił wentem.
51 dostał ten na midzie.
Dobra.
Ja pierdolę.
Powiem tak.
Lipa.
Są mocni, są mocni.
Nie.
Wszystko przez to, że Loczek bije ściągę.
No.
To prawda. Spokojnie, nie na długo.
Jak będę takie mecze?
Goldy przełożone silverem, nie?
Podnieś mi da.
Chodź, coś ci pokażę. Nie musisz.
Nie, ja wiem, ale ja wolę tutaj.
Możesz tu.
Ja wiem, ja znam to. Podnieś mnie tu.
Wiesz, że teraz tak spóźniony jest.
O Jezu, no bo kurwa musiałeś mi coś pokazać.
Kurwa lewo, Kamil.
Ja pierdolę. Garba robi. A i ja pierdolę, niebieskie drzwi. Mówiłem niebieskie.
Mamy A czyste.
Wiem, nie wiedziałem do kogo mówi, że niebiescy, że tam bardziej, głębiej myślałem.
No, mnie stamtąd zabił, nie?
Biała.
Nie widziałem.
Jeden był przy niebieskich, a drugi Justyna miała go gdzieś tam w tupie chyba.
Plecy.
Lewa! A, żebyś się kurwa nie zablokował.
No nie! Zaklinowałem się. Ale dostał za 40.
O Jezu. Kurwa, 3 rundy ugrałem. No nie. No chuj.
Spokojnie.
Kurwa, żeśmy wygrali miał poziom.
Chuj. Raz na wozie, raz w obozie. Tyle w temacie. Cześć.